Cześć! Nazywam się Alex Dobosz i jestem naukowczynią. Od dziecka chciałam wiedzieć, jak wszystko wokół mnie działa i zadawałam dużo, czasami za dużo pytań. W szkole miałam jednak problem z chemią i matematyką, ale mimo tego postanowiłam, że zostanę inżynierem, jak mój dziadek. I zostałam inżynierem od materiałów. Na studiach uczyłam się o materiałach, które nas otaczają, o materiałach stosowanych w samochodach, maszynach, komputerach, telefonach, talerzach, budynkach, wszystkim, co nas otacza. Nauka o materiałach zajmuje się bardzo dużymi obiektami poprzez obiekty mniejsze, a czasami musimy wiedzieć, co się dzieje w skali atomowej. Czyli na przykład musimy wiedzieć, jakie materiały zastosować do budowania budynku, jak je ze sobą połączyć i jakie na przykład wibracje taki budynek wytrzyma. Czasami patrzymy na mniejsze obiekty, czyli na przykład na pojedynczą cegłę, z czego jest zrobiona, jak ją zrobić, jakie ma własności. Ale żeby naprawdę zrozumieć, co się dzieje w materiale, musimy popatrzeć w jego w głąb, czyli na przykład musimy zobaczyć, jak pojedyncze atomy się ze sobą wiążą i jakie własności z tego wynikają. Po studiach postanowiłam, że zostanę naukowczynią. I zrobiłam doktorat, zajmując się ciekłymi metalami, czyli takimi metalami, które są ciekłe w temperaturze pokojowej. Możemy je zastosować na przykład w elastycznej elektronice, czyli na przykład możemy zrobić słuchawki, które możemy rozciągać, a one się nie będą psuły. Moja praca nigdy nie jest nudna. Część pracy spędzam w laboratorium, pracując nad najnowszymi materiałami, a część pracy spędzam czytając książki i publikacje. Duża część mojej pracy to też robota papierkowa, czyli na przykład piszę publikacje czy piszę wnioski o granty i stypendia. Też ważną częścią mojej pracy jest spotykanie się z innymi naukowcami w celu omawiania naszych wyników badań. Najbardziej w mojej pracy lubię możliwość ciągłego uczenia się i poznawanie nowych ludzi. Dzięki mojej pracy mam możliwość podróżowania po całym świecie. Dzisiejszy filmik nagrywam dla Was ze stażu w Stanach Zjednoczonych. Najgorszy aspekt mojej pracy to to, że ciężko znaleźć mi czas dla siebie i dla moich pasji. Praca naukowca to często elastyczne godziny pracy, co wiąże się z tym, że często pracuję więcej niż osiem godzin dziennie, a nawet kiedy nie pracuję, gdzieś myślami jestem w laboratorium i jest to coś, nad czym muszę cały czas pracować. Jeżeli ktoś chciałby zostać inżynierem materiałowym i naukowcem, w szkole i na studiach najważniejsza jest chemia i fizyka, ale też matematyka i informatyka. Jednak najważniejsze jest ciekawość, wytrwałość i umiejętność radzenia sobie z porażkami. Bo nie zawsze dostaje się takie oceny, jakie ktoś by chciał, nie zawsze dostaje się stypendium, o które się aplikowało, nie zawsze eksperymenty będą wychodzić i czasami trzeba dużo czasu i wytrwałości, żeby otrzymać wyniki, na które się czeka.